Partyjny. Dyrekcja Wojewódzkiego Parku Kultury i Wypoczynku zdecydowała, że skatepark, gdzie młodzi ludzie jeżdżą na rowerach i rolkach, ma zostać rozebrany. Nieoficjalnie mówi się, że powodem jest zaplanowany na niedzielę zjazd polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego. Skatepark miał zostać zdemontowany dziś, ale na drodze robotnikom stanęli wielbiciele rolek i deskorolek. Ewa Grudniok.
Jeździli tu od lat.
Od małego pamiętam, jak to tu było. Od czasu, jak się zainteresowałem rowerem i cały ten czas tu przyjeżdżałem i się uczyłem.
Ale takiej jazdy jak dziś nie było tu chyba nigdy, bo wczesnym rankiem, zanim zjechali się skejci, robotnicy zaczęli demontaż ramp. Jak zaczęli, tak szybko skończyli, bo w obronie tego miejsca stanęła młodzież.
On musi tutaj być. To jest jedyne miejsce, w którym można tak po szkole spędzić czas. Dużo jest placy zabaw dla dzieci, barów dla dorosłych, a dla młodzieży nic nie ma. Jakieś boisko, ale nie wszystkich interesuje gra w piłkę.
Decyzja o rozbiórce spadła na nich jak grom z jasnego nieba. Może dlatego, że w promieniu kilkunastu kilometrów to jedyne takie miejsce i jak mówią skejci, ono po prostu należy do nich.
Robotnicy nam powiedzieli, że ma być tu wiec wyborczy PSL-u i że to zostanie rozebrane.
O wielkiej imprezie PSL-u w tym miejscu wiadomo od kilku dni. Świadczą o tym nie tylko oficjalne komunikaty partii, ale i wielkie porządki, bo do Chorzowa przyjedzie sam prezes.
Te elementy zabezpieczeń.
On sam o sporze o skatepark nie wiedział, wzburzonych zapewniał.
Być może to jest wszystko związane z całą organizacją tego przedsięwzięcia i być może zostanie to odbudowane w znacznie lepszej postaci niż było na początku, więc prosiłbym o spojrzenie z większą życzliwością.
Na razie skatepark ocalał. Na jak długo nie wiadomo.
Po miesiącu to wstawimy oczywiście z powrotem, być może nawet powstanie nowa koncepcja rozbudowy tego skateparku, może w innym miejscu również, ponieważ tu jest za mało miejsca.
Nie wiemy, co dalej z tym będzie i walczymy o to jak na razie.
Po awanturze zapadły nowe decyzje. Urządzenia na razie jak stały, tak stoją, a prezes polecił zmienić nie ich miejsce, a jedynie kolor. Ewa Grudniok, Aktualności.
I jeszcze informacja z ostatniej chwili. Jak ustaliła nasza reporterka, skatepark zostanie jednak zdemontowany, ale jutro. Zmieniamy temat. Prokuratura Apelacyjna w Katowicach skierowała do sądu akt oskarżenia.